Cześć, tu Tomek Kramarczyk. W poprzednim odcinku nauczyliśmy się wykonywać skoki do przodu w wersji siłowej. Dzisiaj to samo w wersji z uderzeniem w korbę. Skoki do przodu w tej wersji umożliwią Ci wykonywanie naprawdę dużych przeskoków na Twoim rowerze. Zanim przejdziesz do kolejnego ćwiczenia, upewnij się, że potrafisz wykonywać ćwiczenie z poprzedniego odcinka, kiedy mieliśmy tutaj większe zagęszczenie deseczek. Potrafisz? No to zaczynamy. Prawidłowa technika wykonywania skoków do przodu przy użyciu korby jest bardzo podobna do skoków do przodu w sposób siłowy. Jedyną i najbardziej istotną różnicą jest to, że w momencie pracy całego tułowia wykonujecie również kopnięcie w korbę. Skoki do przodu w wersji z kopnięciem z korby pozwolą Wam latać o wiele dalej. Dlatego modyfikujemy wcześniej wykonywane ćwiczenie. Kluczowym elementem w prawidłowym wykonaniu tego typu skoków jest pełna synchronizacja. Moment kopnięcia w korbę łączysz z pracą całego tułowia. Kiedy opanujesz skoki do przodu przy użyciu korby, możesz wyjechać po schodach w następujący sposób. Kiedy potrafisz już skakać do przodu, takie schodki nie stanowią dla Ciebie żadnego problemu, a pokonując je, możesz wyskoczyć po pyszną kawę. Skoki do przodu, które opanowaliśmy podczas tej lekcji, są znakomitym wprowadzeniem do skoków na tylnym kole, a te pokażę Wam w kolejnych odcinkach.